Czy zastanawiałeś się kiedykolwiek, ile prądu żre twój komputer, laptop, pralka, lodówka, cokolwiek? Zdajesz sobie z tego sprawę? Niestety cena za energię idzie do góry. Tanio już było, więc trzeba coś zrobić z tym. A jak temu zaradzić? Można kupić sobie gniazdko, które dokonuje pomiaru mocy. To jest pierwszy temat. Dzięki temu będziemy mieli wgląd. Druga sprawa, kupić urządzenia, które po prostu mniej tego prądu żrą. Mnie nic tak nie wkurwia jak to, ile prądu pożera mój komputer podczas codziennej pracy, tym bardziej podczas nagrywania. Patrzcie to. W tym momencie mamy podgląd właśnie z takiego gniazdka. dwieście trzynaście watów średnio pobiera komputer. Jeżeli to przemnożymy razy dziesięć, dwanaście godzin dziennie, razy miesiąc, razy rok, robią się to już nie pięćset złotych za rachunek rocznie. Nie, to są większe kwoty. Także robi się tragedia. A co gdybyś chciał, nie wiem, obciążyć tego kompa, coś renderować, jakiś materiał, nie? Odpalam teraz FurMarka, obciążenie C P U Burner i patrzcie, co się dzieje. I cyk. Mamy trzysta siedemdziesiąt dwa waty. W tym momencie sama jednostka centralna, bez monitorów, bez głośników, bez niczego. To jest kosmos po prostu. trzysta siedemdziesiąt watów. A jak jeszcze mu przywalę obciążenie G P U na maksa, to ile będzie? I cyk. pięćset watów. Tu. pięćset watów. No kurwa. Piękne czasy. I tak się złożyło, że dogadałem się z panem Chińczykiem, który wysłał mi paczkę z komputerem mini P C firmy Beelink. Także sprawdźmy, co jest w tym kartonie. Nie wiem, czy wspominałem, nic mnie tak nie wkurza jak to, że mój obecny komputer żre dużo prądu, to raz, dwa, dużo miejsca zajmuje, trzy, nagrzewa się, a cztery, był drogi. Mamy dwa kartoniki, docking station i sam w sobie mini P C. Otwieramy. Ty, to nie jest głupie. To ma i dziewięć trzynaście tysięcy dziewięćset H K, trzydzieści dwa giga ramu i pamięć wbudowana jeden terabajt, czyli dla takiego youtuberka jak ja, jak znalazł. Tylko pytanie, czy to wydoli pod kątem nagrywania właśnie obrazu przy trzech kamerach cztery K i sześćdziesięciu klatkach. Ej, to jest ciężkie, ej, spoko. Fajnie zapakowane, taki kurde bym powiedział premium. Nie wiem, czy mówiłem. Sprzęt jest na testy. Nikt nie będzie miał wglądu do tego materiału. A czy to jest dobre, czy złe, dowiemy się pod koniec, bo ja nie mam zielonego pojęcia, także jesteście tutaj ze mną. Nikt nie zapłacił za dobre czy złe słowa. Ta skrzyneczka wbrew pozorom nie jest wcale taka mała, ale kurczę, jest to ciężkie. Dwa gniazda LAN, U S B, H D M I, DisplayPort, wbudowany zasilacz, U S B C, z przodu też U S B C. Kurwa, czytnik kart, jak mi tego brakuje w obecnym pececie, bez kitu. No, już mi się to podoba. Tutaj się podpina docking station. To pewnie się podważa. To jest proste. O.
Tak. Jest otwór. Sam sobie komputerek wygląda naprawdę spoko. Amelinium, taki premium. Czy w zestawie coś jeszcze jest? Kabelek zasilający. O, i H D M I szary. Takiego to jeszcze nie widziałem. Spoko. Więcej nic nie ma. Otwórzmy drugą paczuszkę. Bo to w sumie tak naprawdę na tym temacie mi zależy, bo o ile sam taki komputer jest dla mnie średnio interesujący. Dlaczego? Bo my nagrywamy obraz właśnie na trzy kamery. Tylko nie każdy sobie zdaje sprawę, jak to się dzieje, że obraz z trzech kamer trafia do O B S-a. Widzisz mnie teraz, ja to mam na żywo, mogę robić live'y, nie ma z tym żadnego problemu. Tylko trzeba mieć kartę, która potrafi przechwytywać trzy czy tam cztery strumienie w tym samym czasie, przerzucać do komputera, obrabiać, enkodować, zapisywać do pliku. No i kurde, gdzie to wpiąć? Jak? Do tego są specjalne dedykowane karty typu Decklink Quad H D M I. I taką kartę podpinamy do złącza P C I Express trzy zero razy osiem, czyli takie niepełne te razy szesnaście, tylko razy osiem, pół tego gniazda P C I Express. I niestety na ten moment nie ma możliwości, żeby podpiąć taką kartę poprzez, nie wiem, jakiś Thunderbolt connector do Maca Mini, czy do jakiegoś laptopa, żeby to wszystko płynnie działało. Musi być magistrala P C I Express, ta prawdziwa, razy osiem, osiem linii. I niestety żaden sprzęt tego nie umożliwia w przypadku tych komputerków mini P C. Natomiast sytuacja się zmienia, kiedy ten koleżka wchodzi do gry, bym powiedział. Ponoć to będzie miało osiem linii P C I Express, może nawet i szesnaście. To wyjdzie w praniu. Także jestem bardzo tego ciekawy, więc... I tu mamy ten docking station cały. O ciul, ale to jest duże. No powiem tak, wygląda to ciekawie. Anteny Wi-Fi? Wow, to jest wbudowany... Kurde, ale to jest mądre. To ma wbudowany zasilacz. Tu podpinasz jakąś kartę graficzną. I zobaczcie, dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi, którzy by dostali taki sprzęt na testy, czy kupiliby we własnym zakresie, to co, do czego to użyje? Do tego, żeby wpiąć tutaj kartę graficzną i pokazać, jakiego to ma kopa, jak to fajnie działa. Nie interesuje mnie taka opcja. Ja tu chcę wpiąć kartę do przechwytywania trzech kamer cztery K, więc Quadlink H D M I będzie zapięty i zobaczymy, czy to wydoli. Teraz tak, musimy te puzzle poskładać, czyli to się wpina tutaj. Wejdzie to? Coś takiego. I tu się przykręca podpórkę, ale mądre. Już mi się to podoba. Bez kitu nie głupi to wymyślił. Takie ciekawe z napisem E X. Tylko tak, podpórkę teraz przykręćmy, żeby zaraz to nie fiknęło i żeby się cały ten sprzęt nam nie rozwalił. W pudełku była taka szara podpórka, więc trzeba to będzie wstawić w te miejsce. Wkręcamy. Cyk. Jedna.
Druga. Zabezpieczenie zamontowane. Teraz nasz sprzęt nie wypnie się. Nie mam informacji, jaki system operacyjny będzie, ale tak na logikę Windows jedenaście, no bo Windows dziesięć nie obsłuży procesorów trzynastej generacji. Nie będzie tej pełnej wydajności. I teraz tak jak patrzę na to, to powiem Wam tak. Cała waga spoko. Od spodu mamy gumowe nóżki, więc jeżeli postawimy to na blacie, to się nie przesunie od tak. Naprawdę spoko trzyma. Nie głupie. Co by się teraz przydało zrobić? Podłączyć do monitora i sprawdzić, czy jest obraz. Włączmy cacuszko. Dobra, lampka się zapaliła. Szum delikatny słychać. Przestało szumieć. Jest logo Beelink. Kręci kółko, więc jakiś tam Windows preinstalowany, jakiś, jakiś zapewne się wczyta. Taka plansza z wyborami języków. Polskiego nie ma. Wybierzmy angielski. Mamy Windows, mamy pulpit, aktualizacje przeszły. No i tak, musicie mi uwierzyć na słowo. W tym momencie na pulpicie, kiedy nic nie jest robione, sprzęt pobiera dwadzieścia trzy waty. Bardzo fajnie, bo mój komputer w tym samym czasie pobiera osiemdziesiąt sto. Stacjonarka klasyczna. Odpalmy C P U Stress. Cała jednostka łapie dziewięćdziesiąt dwa waty, czyli jakby nie patrzeć, maksymalny stres sto watów, niecałe, bo dziewięćdziesiąt dwa, to i tak bardzo dobry wynik, bym powiedział. Pytanie, jak to się przekłada na faktyczną wydajność? Odpalmy Cinebencha, sprawdźmy, ile to punktów w ogóle wyżyga. I klikamy Start. Ja myślę, że tak złapię w okolicy, w sumie jak to jest, to jest chyba laptopowy procesor, to ile on będzie miał? dwanaście tysięcy punktów? trzynaście? No, buduje się całkiem dynamicznie taka scena, więc o, może nawet będzie z szesnaście tysięcy punktów. O kurde! piętnaście tysięcy trzysta. I dla przykładu, mój komputer podczas tego samego stres testu w Cinebenchu pobiera około trzysta watów. I komputer ma dwadzieścia jeden tysięcy punktów, ten mały dupek pobiera sto watów i piętnaście tysięcy punktów. Bardzo dobry wynik, ale to jest nieistotne, bo mówię, dla mnie jest ważne to, żeby zejść z watów, to raz, a dwa, żeby to płynnie działało. Także zaraz montujemy kartę podobną do tej. Ta jest na cztery linie P C I Express, natomiast Decklink Quad H D M I jest na osiem linii P C I Express, czyli jest mniej więcej dotąd. Niestety będę musiał komputer wyłączyć i telefonem nagrać, jak wpinam, uruchamiam ten sprzęt, także zaraz wracam. Tak się prezentuje moja karta Decklink. Cztery gniazda plus modyfikacja wentylatora, oryginalny wyleciał. Wstawiliśmy Noctuę, która jest bezgłośna, a o wiele lepiej chłodzi procesor. Zamontujmy nasze cacuszko.
Siedzi. Dodatkowo możemy użyć podpórki, która będzie trzymała resztę. Podpórka wstawiona na jedną śrubę. Zaraz przymocujemy od góry i tak samo tutaj. Będzie się trzymało elegancko. I powiem tak, wygląda to całkiem ciekawie. Potrzeba matką wynalazków. Uruchomiłem urządzenie, delikatnie szumi. Zaraz zobaczymy, czy wykrywa kartę Decklink. Wchodzimy w menadżer i jest Multimedia Video Controller. Sterowniki poinstalowały się, także karty są dodane. Teraz odpalamy O B S-a i zaczynamy zabawę. Oby to było warte zachodu, bo kurde bele. Kabel H D M I od kamery głównej. Wepnijmy dziada. Cyk. Ty, jest obraz. Jest obraz. Jest dobrze. Minęło kilka dni, jestem. Są pewne zmiany, ale jakie? Słuchajcie, chodziło o to, że nie mogłem zainstalować programów do obsługi kamer. Był problem z Windowsem, z uprawnieniami, jakieś chocki klocki, dodawanie nowych użytkowników, bez sensu. Co zrobiłem? Wgrałem nowego Windowsa. Było pytanie, czy się system aktywuje. Na szczęście się aktywował. A i mało tego, obraz w tym momencie pochodzi już z tego urządzenia. Beelink działa. Nawpinałem oczywiście tutaj tych kart sporo. Kabelków jakby nie patrzeć jest, no ale słuchajcie, to jest cały komputer. To jest sprzęt, który w tym momencie nagrywa mnie, renderuje, przetwarza, zapisuje je do plików. Przede wszystkim jest cichutki. Nie wiem, czy mikrofon jest w stanie go usłyszeć, ale jest delikatny szum, przy czym tak jak sprawdzałem telefonem poziom głośności, to tam było dwadzieścia pięć decybeli. Mało, mało. Więc patrzcie to. Ujęcie od góry i tak wygląda nasz monster. To jest wiadomo, przykręcone. No kurczę, fajne urządzonko. Naprawdę nie spodziewałbym się nigdy, że coś takiego ktoś wymyśli. I na przykład w tym momencie ktoś by powiedział, ej, może on ściemę wali, tutaj wcale to urządzenie nie pokazuje tego obrazu, nie renderuje. No to pójdźmy na kamerę od góry i teraz odepnijmy sobie kabelek H D M I jedynkę, czyli ten na dole, bo jedynka to jest generalnie kamera główna. No zobaczcie, odpinamy, wysuwam, cyk, no i zgasło. Nie ma wizji. I znowu podpinamy i zaraz, dobra, jestem, bo to działa plug and play. Także sztos.
Nie byłbym sobą, gdybym wam nie powiedział, że były problemy ze sterownikami. To nie jest tak, że kupujesz taki sprzęt i z Windowsa Update wszystko się pobierze. Nie, tam było z osiem urządzeń, które się nie zainstalowały. No i udałem się na stronę producenta, żeby poszukać sterowników normalne, że będą, prawda? Nic bardziej mylnego. W dziale Download Center w ogóle nie było tego urządzenia. Nie było modelu G T I trzynaście coś tam. Mówię, co za bezsens. No jak? Po co oni mi to przysłali, kiedy nie ma sterowników? Więc wszedłem na ich forum. Jest tutaj dział Driver and Tutorial. Wielu użytkowników opisuje problemy z czymkolwiek. I słuchajcie, cztery dni temu napisałem posta. Mam problem, że mam sprzęt G T I trzynaście Ultra, mój numer seryjny maszyny podałem. Jeśli mają jakieś alternatywne źródło, bo z tych serwerów chińskich oczywiście to się powoli pobiera. Minął dzień, nic się nie zadziało, więc pobrałem sobie sterowniki z wersji tego G T I czternaście, większość się poinstalowała. I słuchajcie, dwa dni później oni odpisali, dają link. I tutaj na stronie Download Center w końcu pojawiła się sekcja w G T I, cyk G T I trzynaście i oni piątego lutego, właśnie po moim poście, chwilę po tym, utworzyli nowy katalog, do którego właśnie tutaj wrzucili sterowniki. Także jak ktoś ma taki sprzęt, może śmiało pobrać. Jest tu cała kompletna paczka tych wszystkich driverów, które są wymagane. Także sprzęt wygląda następująco. Wszystko jest poinstalowane, kamery od termowizji, miernik, już wszystko u mnie śmiga, jest elegancko. Nie mogę powiedzieć złego słowa. Sprzęt pożera naprawdę mniej prądu. W normalnej takiej pracy na pulpicie dwadzieścia pięć trzydzieści watów zaczynasz, nie wiem, renderować obraz czy do Discorda, czy do YouTube'a pięćdziesiąt sześćdziesiąt watów, a jak chcesz robić nagrywkę cztery K dziewięćdziesiąt, sorry, przy takiej scenie jak, te, jak ta w tym momencie siedemdziesiąt pięć watów, to jest bardzo dobry wynik. Dopiero jak odpalamy ujęcie na rączki, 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 no to mamy w granicy osiemdziesięciu trzech watów. To jest właśnie ta cholerna różnica. osiemdziesiąt trzy waty kontra dwieście dwadzieścia, dwieście czterdzieści. I to tak w skali roku naprawdę to są hajsy. Ile ten sprzęt kosztuje? Bo to nie są tanie rzeczy, no bo kurde, tanio to już było. Teraz ogólnie jest jakaś promocja u nich z okazji Dnia Walentynek, w sumie niedługo walentynki, masz partnera, głównie partnera raczej, można kupić, dostać jakiś rabat, ale dobra, idziemy na produkty, wybieramy nasz sprzęt. My mamy tą biedę wersję, czyli trzydzieści dwa giga plus jeden terabajt dysk, wersja może być Unia Europejska, spoko. I tak, ten sprzęt kosztuje pięć siedem dziewięć dolarów i jeden pięć dziewięć kosztuje ta stacja dokująca. Dobra, to dodajemy do tego koszyka i z kodem B U N D L L i tak dalej mamy dziesięć procent rabatu. Łącznie nam wychodzi sześćset siedemdziesiąt osiem dolarów, dolar jest po cztery złote, wychodzi dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt złotych. Czyli dwa tysiące siedemset złotych za sprzęt, który jest kompaktowy, chodzi cicho, ma wydajność, tylko nie ma dedykowanej karty graficznej. Czy to dużo, niedużo? To zależy. Jeżeli bym, nie wiem, szedł w stronę stacjonarki składania komputera, bym się podwójnie zastanowił, czy nie wejść w ten temat. Dlaczego? Bo to jest małe, ciche, mało żre prądu, mało miejsca zajmuje, zasilacz wbudowany i zarówno ten X-Docking Station, Sam w sobie Beelink. Z kolei skrzynka komputerowa to jest tak, obudowa, płyta główna, ramy, dysk, zasilacz. Przecież to wszystko i tak wyjdzie ci na dzień dobry z trzy tysiące na bidę i będziesz miał wydajność pewnie ciut lepszą niż tutaj. Możliwości rozbudowy oczywiście większe, bo to ciężko porównywać tak malutki sprzęt do stacjonarki, ale mając tego konia, to to naprawdę jest rozsądna opcja. Zrobiłem sobie test mojej karty graficznej R T X trzydzieści sześćdziesiąt na moim stacjonarnym komputerze. W Valeju obsługi ona złapie w okolicy tam cztery tysiące czterysta punktów. Z kolei uruchomiliśmy Valeja w Extreme H D w tym presecie na tym sprzęcie. I już Wam pokazuję wyniki. No i co tu dużo mówić, Integra Intela to nie jest petarda do gier, wiadomo, że nie. W Quake trzy Arena można pograć, w coś więcej nie mam zielonego pojęcia, bo ja nie gram. Natomiast wydusiło to osiemset czterdzieści punktów w gotowym presecie Extreme H D. Ja generalnie na tym testuję wszystkie laptopy, żeby mieć ogląd, ile dany laptop łapie. osiemset czterdzieści bieda, niestety. Z kolei mój komputer stacjonarny właśnie z Intelem i dziewięć dziesięć tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt X E, który ma osiemnaście rdzeni, trzydzieści dwa wątki, szmery, bajery i w ogóle, plus R T X trzydzieści sześćdziesiąt notuje cztery tysiące czterysta punktów. Możemy sobie teraz jeszcze zrobić taki temat na sam koniec. Wyciągniemy kartę do przechwytywania obrazu, wepniemy trzydzieści sześćdziesiąt i zobaczymy, ile trzydzieści sześćdziesiąt złapie punktów. Przy czym doczytałem informacje na temat tego urządzenia, więc on ma slot P C I Express, ten fizyczny, razy szesnaście, ale połączenie tej szyny to jest maksymalnie razy osiem i będziemy mieli szynę obciętą o pięćdziesiąt procent, więc ciekawe, czy z tych czterech tysięcy czterystu punktów ile będzie? dwa tysiące, trzy tysiące, cztery tysiące? Sprawdzimy, także zaraz sobie zapniemy ten temat. Teraz jeszcze tak, żeby w ogóle podłączyć kartę graficzną, trzeba z pudełka, z tego docking station wyciągnąć takie dwa kabelki, bo zapomniałem o tym. I tam jeszcze spotkałem tą dziwną płytkę. Ona jest zapewne po to, żeby tu wpiąć kartę od sieci Wi-Fi i móc używać tych dwóch dodatkowych zewnętrznych anten. Natomiast ja nie widzę takiej potrzeby, bo ja jestem zwolennikiem po prostu związ-, rozwiązań kablowych. Mogę Wam pokazać tak samo na termowizji, jak to wygląda. I zobaczcie, moja karta do przechwytywania obrazu, to ona w tym momencie jest tym sprzętem, który się najbardziej nagrzewa, bo mamy jakieś tam czterdzieści pięć stopni. Natomiast sam układ chłodzący, on nawet nie jest gorący. Jak dotykam go palcem, no to ma te czterdzieści stopni, może ciężko powiedzieć, ale to ten sprzęt faktycznie nie nagrzewa się nadmiernie. Jest to dosyć dziwne. Dobra, idziemy montować grafikę. Słuchajcie, jest lepiej niż myślałem. Dlaczego? Bo ten sprzęt ma wbudowany Thunderbolt cztery zero.
To nie jest takie byle co. To nie jest tak, że sobie pstryk kupujesz laptopa za trzy tysiące i masz cztery zero Thunderbolta. Nie. To jest w ogóle technologia przyszłości, dopiero raczkuje. Ja swego czasu oczywiście próbowałem różnych rozwiązań, żeby móc nagrywać te przeklęte cztery K sześćdziesiąt klatek na różnych sprzętach, żeby nie używać tego kompa, który, mówię, zajmuje tyle miejsca, więc kupiłem sobie coś takiego. To jest taki specjalny adapter, słuchajcie, z U S B cztery zero czy tam Thunderbolta cztery zero do P C I Express. To jest taka specjalnie stworzona myśl technologiczna po to, żeby tu za-, zapiąć kartę graficzną, żeby móc grać na laptopie, dajmy na to, i jakimś mini komputerze. Przy czym wąskim gardłem jest właśnie Thunderbolt. Thunderbolt w wersji cztery zero obsługuje teoretycznie P C I Express cztery zero razy cztery. Niestety to nie oznacza urządzeń P C I Express, które potrzebują fizycznie ośmiu linii. A niestety ta karta właśnie jest tej długości razy osiem i ona potrzebuje tego transferu. I ta karta w tej podstawce działa dobrze na dwóch kamerach, przy trzeciej już zaczyna się ciąć, a przy czwartej jak podłączysz jest koniec, jest lag, więc w moim wypadku odpada. Furmark odpalony, zobaczcie, klikam G P U stres, cyk, mamy tutaj dziewięćdziesiąt trzy F P S, przy czym wiadomo O B S teraz trwa nagrywanie obrazu. Mam nadzieję, że się nie tnie. Bez nagrywki mamy tu sto pięćdziesiąt F P S, więc mogę sobie nawet odpalić Valeja i w trybie Extreme H D zobaczymy, ile klatek nam złapie w lesie. Czy to będzie sto klatek, bo tyle łapie mój standardowy komputer, czy będzie o wiele mniej. Zobaczcie, mamy siedemdziesiąt F P S-ów. U, coś się poprzebudowywało. W prawym górnym rogu, przy czym mówię, jest odpalony O B S, nagrywanie cztery K sześćdziesiąt. To jest petarda. I w tym momencie chodzi karta graficzna i komputer sam w sobie. To jest mega, mega. Wyłączmy tego Valeja i odpalę test na sucho bez O B S-a. Ja nie wiem, co jest grane, ale my tu mamy cztery tysiące siedemset osiemdziesiąt punktów. To nie są jaja, to są fakty. Nie wiem, jakim cudem karta graficzna trzydzieści sześćdziesiąt ma lepszą wydajność na tym zestawieniu niż mój P C. Może to za sprawą procesora nowszej generacji, no bo nie widzę podstaw do tego, żeby coś takiego w ogóle miało miejsce. To nie ma sensu. Ale to jest, to jest porąbane i jednocześnie fajne. Jaram się tym. Widzieliście, ile mamy na tej karcie graficznej punktów? To jest niesamowite. Używam tej karty od ponad trzech lat. Ja nigdy na moim kompie w róż-, z różnymi sterownikami nie osiągnąłem tego. Nie było to istotne, czy to były sterowniki Game Ready, czy to były sterowniki Studio. Nie, nigdy nie było cztery tysiące siedemset punktów. Maksymalnie miałem cztery tysiące czterysta, cztery, cztery tysiące pięćset, to jest górna skala. A tutaj pierwszy strzał i cyk cztery tysiące siedemset. Dziwne, naprawdę niespotykane. Ciekawe, co by się działo, jakbyśmy podpięli obraz do karty graficznej, bo w tym momencie obraz wychodzi z samego sprzętu. Więc ten renderowany obraz idzie teoretycznie do grafiki, wraca z pro-, powrotem do sprzętu. Jeszcze tak sprawdzę.
Tak. Żeby nie było, żeby być pewien, podłączyłem jeszcze raz obraz z monitora do mini sprzęta i patrzcie. Znowu zrobił to cztery tysiące siedemset osiemdziesiąt dziewięć punktów, czyli lepsza wydajność. Teraz zobaczcie, podłączyłem trzecią kamerę. Obraz jest z mikroskopu. Czy jest zsynchronizowany obraz względem dźwięku? Chyba nie. Czy będzie płynny? Patrzymy teraz na pamięć RAM. Niestety opóźnienie jest pół sekunda około, jakoś tak, czyli przełączam sobie teraz na scenę. Jak ci się to ogląda? Myślisz, że to jest fajne? No nie, tego się nie da oglądać. I ten dźwięk się rozsynchronizowuje w czasie. Nie jest stale przesunięty, tylko on się dynamicznie niestety przetwarza, przesuwa. To jest takie dziwne, bardzo dziwne. Więc trzy kamery, cztery K, ale po Thunderbolcie cztery zero nie chcę gadać w tym wypadku. No niestety, dlatego musimy iść właśnie w P C I Express. Bez tego ani rusz. Odpinam kamerę, bo możliwe, że przyspieszymy. Zostały dwie kamery wpięte, no i już jest płynnie, już jest responsywnie, można łapami machać, no wszystko z git, nie? No nie ma problemów. No i to jest właśnie to. Technologia idzie do przodu, ale jeszcze delikatnie brakuje. Jak nie jest wysokie zużycie prądu, to kurde gorąco, jak nie to lagi, wiecznie jakieś problemy. Natomiast to tutaj rozwiązanie w tym całym, z tym, z tym całym swoim pomysłem naprawdę daje radę. A wiecie, co jest najlepsze? Że jakiś czas temu kupiłem Maca Mini M cztery. To jest szesnaście giga ramu, to jest naprawdę dokoksowany sprzęt, który ma turbo wydajność, ale on niestety nie umie nagrywać cztery K sześćdziesiąt klatek z trzech czy czterech kamer, bo wąskim gardłem jest dalej Thunderbolt. Tu jest z kolei Thunderbolt pięć zero, ale adapterów z Thunderbolta pięć zero na P C I Express po prostu jeszcze nie ma. A czy to w ogóle nawet jakby wyszło, obsłużyłoby tą kartę, która ma tą szerokość P C I Express razy osiem? Kto to wie? To są wszystko dywagacje. Także śmiechem, żartem, ten komputerek ma lepszą wydajność do moich zastosowań, typowo do nagrywek YouTube'owych, niż taki Mac Mini. Jedyna rzecz, którą bym tutaj poprawił na ten moment, to jest wentylator, który jest wbudowany w docking station, bo ja słyszę ten szum, nie wiem, czy on to w ogóle ogarnia, ale ja jestem zwolennikiem ciszy. Dla przykładu to jest mój oscyloskop Rigol. On chodził głośno, wkurzało mnie to. Wiecie, co zrobiłem? Patrzcie, wywaliłem oryginalny wentylator, wyciąłem dziurę i mamy, słuchajcie, Noctuę. Teraz tego dupka w ogóle nie słychać. Ja wiem, że to może wygląda jak jakiś pomysł wariata. Okej, może się z tym zgodzę. Natomiast mam w końcu ciszę, więc o ile się z panem Chińczykiem dogadam, bo nie wiem, jak będzie z tym sprzętem, czy to trzeba oddać, czy nie. Oni to wysłali do mnie na test, jak dla mnie to jest spoko. Cena mogłaby być trochę niższa, natomiast fajny stop.
Obudowa aluminiowa. To wszystko wydaje się git. Prądu żre mało, grzeje się mało, cicho chodzi, ma zdecydowanie więcej plusów niż minusów. Co jeszcze można powiedzieć, że tutaj jest wbudowany dysk Cruciala i ramy Cruciala. Taki dysk plus ramy jest warty około pięćset sześćset złotych, więc jak ten sprzęt kosztuje Cię dwa tysiące siedemset minus ramy, wychodzi Ci dwa tysiące za sam sprzęt, jakbyś sobie założył inne komponenty, więc nie jest źle. Także mi się to podoba, mam nadzieję, że to zostanie u mnie, a jak się dogadam z panem Chińczykiem, to może by mi podesłali wersję z Ryzenem, bo chciałbym sprawdzić, jak by Ryzen mógł działać w tym Beelinku, bo swego czasu też kupiłem płytę główną, do tego Ryzena siedem siedem tysięcy osiemset G z najmocniejszą kartą graficzną zintegrowaną i niestety w O B S-ie też to się wysypywało, były glicze, problemy, więc ja non-stop próbuję, szukam, nie poddaję się i na ten moment to jest pierwszy sprzęt, który sprostał moim wymaganiom przy małym gabarycie, także jak ktoś będzie chciał, kupuj od pana Chińczyka. Może ci się uda, może będzie zadowolony, a jak nie, to co złego, to nie ja.